Malarz formatów to takie sprytne narzędzie do formatowania. Zobacz, mam tutaj listę pracowników i chciałabym zaznaczać wybrane pozycje według określonego formatu. Zaznaczam wybrany wiersz, zmieniam kolor czcionki na żółty, powiększam tekst do rozmiaru 14, niech będzie pochylony. Kolejne komórki mogłabym zaznaczać dokładnie w ten sam sposób, natomiast jest prostsze na to rozwiązanie. Malarza formatów i zaznacz komórki, które mają pomalować się według wzoru. Kolejne pozycje możesz zaznaczać dokładnie w ten sam sposób. Natomiast jest jeszcze prostsze rozwiązanie. Kliknij tym razem dwa razy szybko na malarza formatów i wskaż pozycje, które mają zostać zamalowane. To naprawdę bardzo fajne rozwiązanie. Zachęcam Cię do przetestowania. Na koniec przywrócę jeszcze wygląd mojej pierwotnej listy. Zaznaczę komórkę, która nie została sformatowana, pobieram z niej format i zaznaczę obszar, który został zmieniony. I jak widzisz, w kilka sekund moja lista wygląda jak wcześniej.